Są dwie rzeczy, które uwielbiają wszyscy. Tier listy i bohaterowie Pixara. A gdy je połączymy, dostaniemy ranking wszystkich głównych bohaterów od Pixara. Tak, wiem, to niesamowicie zaskakujące, ale musiałem jakoś zacząć to wideo. Bo dziś ocenię wszystkich protagonistów od Pixara, umieszczając ich na tej oto tier liście, gdzie F oznacza, że postać jest słaba i zapomniałem o jej istnieniu, a S, że lepsza być nie może i ma specjalne miejsce w moim serduszku. Z każdego filmu wybierałem jednego głównego bohatera, a postacie będę oceniać zgodnie z harmonogramem premier filmów, zaczynając od...
You got a friend in me.
Jeśli nigdy nie oglądaliście tego filmu, to popatrzcie w lustro i zapytajcie sami siebie, co wy w ogóle robicie ze swoim życiem. Bo ten film jest tak ikoniczny jak jego główny bohater, czyli Chudy. Początkowo poznajemy go jako świetnego przywódcę wszystkich zabawek, który jest opanowany i kieruje się rozsądkiem. Lecz gdy pojawia się Buzz Astral, okazuje się, że nie do końca tak jest, gdyż ucieka się do brudnych taktyk i próbuje się go pozbyć. Oczywiście wiadomo, ostatecznie udaje im się znaleźć wspólny język i zostają najlepszymi kumplami. Tak jak mówiłem wcześniej, Chudego ciężko zapomnieć nie tylko przez jego ikoniczny design, ale też dlatego, że jest zabawny. I wszystko, co robi, jest podyktowane tym, że dba o inne zabawki i Andy'ego, więc mocny A-tier.
Was a bug, little bug.
Nie wiem jak dla was, ale dla mnie mega nostalgia. A głównym bohaterem tu jest Flick. Moim zdaniem to przykład idealnego protagonisty, gdyż sam zgłasza się na ochotnika, żeby znaleźć robaki, które miałyby pomóc mrówkom w walce z pasikonikami. Tak, wiem, że to, że musieli ich w ogóle szukać, to trochę jego wina, ale ciii. Dodatkowo nawet w obliczu śmierci z rąk Hoppera nie poddaje się i pozostaje wierny swojej misji. Tym samym pewnie naciągany nostalgią, ale S-tier.
When somebody loved me.
Ktoś by mógł powiedzieć, że tutaj głównym bohaterem też jest Chudy, ale w sumie jak się nad tym zastanowić, to on w tej części jest księżniczką w opałach, a rycerzem na białym rumaku jest Buzz Astral, czyli zabawkowy kosmiczny komandos, który na dobrą sprawę przez cały film organizuje misję odbicia Chudego, który został porwany. I można powiedzieć, że na chwilę zapomina o tej misji i daje się ponieść rywalizacji z nowszą wersją zabawkowego Buzza Astrala, ale szybko wraca na dobre tory i ratuje nie tylko Chudego, ale również Jessie i Konika. Imo S-tier. Szczerze, chyba nie ufam ludziom, którzy nie widzieli tego filmu, bo to jedna z tych bajek, która ugruntowała Pixara jako jedno z najlepszych studiów od animacji. I zastanawiałem się, czy w tym filmie nie wybrać dwóch bohaterów, gdyż Mike Wazowski i Sully to nierozłączne duo. Ale z racji, że ten film dostał prequel, o którym będę mówił później, to tu skupię się na niebieskim futrzaku, czyli Sullivanie. I od razu ustalmy jedno. Sully jest tak charakterystyczny, że nawet jeśli nie oglądaliście tego filmu, to pewnie go kojarzycie. Jednak w sumie nie jest najlepszym protagonistą, bo Sully jest straszakiem, który bije rekordy, ale gdy w jego życiu pojawia się Boo, to najpierw chce to po prostu po cichu zatuszować, a później się z nią zżywa i prawie poświęca długoletnią przyjaźń z Mike'iem po to, by ją ratować. Więc sorry Sully, ale nikt nie będzie mi dysrespektować Mike'a Wazowskiego, B-tier. Gdzie jest Nemo? Na morza dnie. Na morza dnie, je, je. A nie, nie ten film. A więc Marlin, czyli ojciec tytułowej rybki. Mimo że ma charakterystyczny design i ogólnie jest bardzo altruistyczny, bo przez większość filmów przecież szuka swojego syna, to w moim odczuciu nie jest postacią, która tak bardzo zapada w pamięć, jak te omawiane do tej pory. I tym samym daje mu B-tier.
Pierwsza część Iniemamocnych, gdzie głównym bohaterem jest pan Iniemamocny, aka koleś z tego mema. Pozornie jest po prostu bezmyślnym osiłkiem, który jedyne co potrafi to robić rozpierdziel. Ale jednak udaje mu się ogarnąć, że jedyną rzeczą, która może zniszczyć robota stworzonego przez Syndroma, jest on sam, co jest kluczowe w ostatecznej konfrontacji. Poza tym jest nie tylko silny fizycznie, ale też mentalnie, bo bardzo długo znosi tortury Syndroma. Choć z drugiej strony woli mieć fame dojebany i być super cool bohaterem zamiast skupić się na rodzinie. S tier. Zygzak McQueen, czyli
Samochód!
zdecydowanie jest jednym z najbardziej charakterystycznych postaci Pixara z wyglądu, ale przez większą część filmu jest dosyć egoistyczny, bo jest zbyt skupiony na swoim celu, co w sumie jest częstą cechą złoczyńców. I nie mówię, że Zygzak jest zły, ale dosłownie skacze po swoich przeciwnikach oraz każe swojemu pracownikowi jechać całą noc, mimo że ten jest zmęczony. Więc ode mnie C-tier to jest max.
Les bouteilles, fini les ennuis.
Remy to niby po prostu szczurek, który potrafi gotować i mimo że nie jest to film, gdzie jest dużo scen walk, a raczej nie ma ich tam praktycznie w ogóle, to wydaje mi się, że jest on dosyć OP, bo jest w stanie pokonać każdego, kto ma włosy. No ale tak bardziej poważnie, Pixar zdecydowanie ugotował tym filmem, a ja za każdym razem jak słyszę tytuł Ratatouille, to od razu myślę właśnie o Remim. Ale nie powiedziałbym, że jest strasznie szlachetnym bohaterem, bo jasne, pomaga Linguiniemu gotować i tym samym ratują restaurację przed upadkiem, ale robi to bardziej dlatego, że sam lubi gotować i nie ma innej możliwości, niż dlatego, że chce pomóc temu fajtłapie. Więc mimo że uwielbiam ten film, to Remy dostaje ode mnie tylko A-tier.
Put on your Sunday clothes, there's lots of world out there.
O mój Boże, ale dawno nie oglądałem tego filmu. Chyba go sobie przypomnę i zrobię o nim wideo. Bo to kolejna animacja od Pixara, której jeśli nie widzieliście, to moim zdaniem wasze życie nie jest kompletne. Wall-E jest jednym z najlepszych filmów A tytułowy bohater jest jedyny w swoim rodzaju, bo jest zabawny i nie porzucił swojej misji czyszczenia planety przez 700 lat.
Ever.
I jak ktoś mi powie, tak, nie porzucił, bo jest robotem, to logiczne, to przysięgam, że znajdę cię i wyszoruję ci buzię mydłem. Bo Wall-E to super wzruszający film i nie można go obrażać.
Bo Wall-E to super wzruszający film i nie można go obrażać.
Główny bohater ani na chwilę nie jest zły. Zawsze kieruje się tym, żeby pomóc innym i jasne, może czasem wyrządza drobne szkody przez swoją niezdarność, ale jest to spowodowane jego ciekawością i nieodpartą chęcią pomocy innym. Bezkompromisowy S-tier. Kurczę, to kolejna super postać, przez co mam wrażenie, że zaraz mi powiecie, po co ci tyle tych literek, skoro używasz tylko połowę z nich? Ale spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. Wracając do odlotu, a raczej Carla Fredriksena, który jest moim spirit animal, bo jest zgorzkniałym starcem, który z racji na swój wiek ma już wyrąbane na wszystkich i nie boi się powiedzieć, co naprawdę myśli, a nawet wywalić lepę jakiemuś lamusowi. Oczywiście oprócz tych komicznych aspektów jest ciekawym protagonistą, bo niby dba tylko o siebie, ale jest to spowodowane miłością do jego zmarłej żony i do ich wspólnego marzenia, które chce spełnić za wszelką cenę, do tego stopnia, że zapomina powodu, dla którego zakochał się w Eli, czyli jej dobroci oraz otwartości na innych i nowe doświadczenia. Ciężko mi dać cokolwiek innego niż S-tier.
W tej części głównym bohaterem znów jest Chudy. I nie wiem, czy jest tu co dużo mówić, bo chyba nic się nie zmieniło. Chudy dalej chce być tą wyjątkową zabawką i chciałby jechać z Andym na studia. Ale on zostawia wszystkie zabawki, przez co zostają rozdane, więc ja jakoś nie zapamiętałem Chudego bardziej przez ten film. Jak dla mnie tutaj jest po prostu okej głównym bohaterem. C-tier. Nie wiem, ile jeszcze razy powiem na tym kanale, że nie przepadam za tym filmem. I w sumie trochę przez głównego bohatera, którym tutaj nie jest Zygzak, tylko Złomek. I o ile w pierwszej części Złomek był świetną postacią, bo był po prostu sidekickiem, który od czasu do czasu wprowadza fajny humor swoimi głupawymi tekstami, ale gdy światła reflektorów są skierowane na niego non-stop, to zwyczajnie nie działa. Bo jasne, jest zabawny, ale moim zdaniem ma za mało charakteru, żeby być głównym bohaterem. Dałbym F, ale mam do niego sentyment przez pierwszą część, więc daję E.
I will fly, chase the wind and touch the sky.
Powiem szczerze, że tutaj mam zagwozdkę, bo z jednej strony, jak wiecie lub nie, bardzo lubię taki irlandzki klimat, który jest w tym filmie, ale z drugiej strony główna bohaterka nie tylko jest ruda, ale też jest kobietą. Szowinistyczny żart. Merida jest jedną z najbardziej egoistycznych głównych postaci od Pixara i w sumie cała fabuła jest spowodowana tym, że jak to powiedział jej ojciec,
Ja nie chcę wyjść za mąż, chcę być niezależna oraz puścić włos na wiatr i kłusować po polach i lasach.
i niby jest w trochę niesprawiedliwej sytuacji, bo rodzice każą jej wyjść za mąż wbrew jej woli, ale czy to serio jest powód, żeby rzucać klątwę na swoją matkę, która zamienia ją w niedźwiedzia? Tym samym Merida musi rozwiązać problem, który de facto sama stworzyła. D-tier. Jeśli jakimś cudem jednak nie kojarzyliście Sullivana, to nie uwierzę wam, że nie kojarzycie Mike'a Wazowskiego, bo jest to jedna z najbardziej memicznych postaci od Pixara. I chciałbym zaznaczyć, że sam film to chyba najlepsze rozwinięcie filmowego uniwersum, jakie zdarzyło mi się oglądać, co jest zaskakujące jak na to, że film wyszedł aż po 12 latach od oryginału. Ale wracając do pana Wazowskiego, początkowo jest trochę egoistyczny, bo jedyne, na czym mu zależy, to stanie się straszakiem i jest chłodny zarówno do swoich kolegów z bractwa, jak do Sully'ego, do którego żywi szczególną zawiść, gdyż ten nie musiał na nic pracować i wszyscy go szanują przez sławę jego ojca. A Wazowski ciężko pracuje i wszyscy i tak mówią mu, że nie jest wystarczająco straszny. Lecz zamiast użalać się nad sobą i trzymać się tych negatywnych emocji, decyduje się wykorzystać swoją wiedzę, by stać się nie tylko liderem, ale trenerem swoich kolegów. I w przeciwieństwie do Sully'ego w Potworach i Spółce, w decydującym momencie bierze winę na siebie, ryzykując wyrzucenie z uczelni, czyli coś, na czym zależało mu najbardziej na świecie. Mocny A-tier. Radość. Przez niektórych może być uważana za złola, bo momentami zachowuje się samolubnie i zaślepiona swoim celem, odpychając inne emocje od kontroli, w szczególności smutek. Tym samym jest to kolejna żeńska postać, która sama tworzy problemy, które musi rozwiązać.
Przypadek? Nie.
I ja naprawdę nie chcę wyjść na szowinistę, no ale co mam zrobić, że Pixar tworzy takie filmy? Ale żarty na bok. Radość jest główną bohaterką w historii o dojrzewaniu i uczeniu się emocjonalnej stabilności. Więc to, że początkowo ignoruje inne emocje, a na przestrzeni całego filmu wraz z nią uczymy się, że inne emocje też mają swoją rolę, zwyczajnie ma sens. Ale nie jestem w stanie zapomnieć, że przez nią zginął Bing Bong. B-tier.
Czy ktoś mi może powiedzieć, jakim cudem ten film jest z tego samego roku, co W głowie się nie mieści? Bo jakby ktoś zapytał mnie o najgorszy film Pixara, to ten byłby jednym z pierwszych, który przyszedłby mi do głowy. Głównym bohaterem jest tu Arlo, czyli jak się trudno domyślić po tytule, dinozaur. Moim zdaniem słaby protagonista w słabym filmie. F-tier.
Unforgettable.
Nie będę kłamał, oglądałem ten film 2 albo 3 razy i dalej nic z niego nie pamiętam. Moim zdaniem film nie może być bardziej średni niż ten. Główną postacią jest Dory i moim zdaniem tu mamy dokładnie taką samą sytuację jak ze Złomkiem w Autach 2, bo w Gdzie jest Nemo, Dory jest przekomicznym sidekickiem przez sceny takie jak ta
Musimy znaleźć.
Hej, Dory. Co ty robisz?
lub ta.
Mówi się trudno i płynie się dalej, płynie się dalej, płynie, płynie to, co robimy, płyniemy w dół, w dół.
Ale zrobienie z niej głównej postaci to trochę niedźwiedzia przysługa, bo zwyczajnie na tym traci i tym samym jak cały film jest mocno średnia. D-tier. Auta 3 to moim zdaniem trochę powtórka z rozrywki w stosunku do pierwszej części, szczególnie jeśli chodzi o rozwój głównego bohatera, którym znów jest Zygzak McQueen, bo ponownie jest egoistyczny i skupia się tylko na tym, by udowodnić sobie i innym, że może wygrać wyścig i znów uczy się tego, że to co najważniejsze to siła przyjaźni i pomaganie innym. Więc z racji, że to to samo co było wcześniej, tylko moim zdaniem trochę gorzej wykonane, to D-tier.
That I'm only un poco loco.
Coco to epicki film, który oglądałem sam już nie wiem ile razy i za każdym razem się na nim wzruszam. Lecz główny bohater, czyli Miguel, nie jest najlepszą częścią tego filmu. Nie zrozumcie mnie źle. Daleko mu do ostatniego miejsca na tej liście, ale czy to naprawdę pierwsza postać, o której myślicie, gdy wspominacie Coco? No właśnie nie. Poza tym na samym początku kradnie gitarę, co pokazuje, że nie jest krystalicznie dobry. I jasne, to dzieciak, który podąża za swoimi marzeniami, ale myślę, że to wytłumaczenie nie przeszłoby w sądzie, więc ogólnie daję mu mocny B-tier. Ten film pierwszy raz oglądałem tak naprawdę dopiero niedawno, przy okazji tworzenia tier listy wszystkich złoli od Pixara. I powiem szczerze, że byłem i nadal jestem zaskoczony tym, jak bardzo ten film mi się podobał, bo nigdy nie byłem jakimś niesamowitym fanem Iniemamocnych. A główną bohaterką jest tu pani Iniemamocna, aka Elastyna, której design został zdecydowanie zaprojektowany tak, żeby to ojcowie chodzili na ten film z dziećmi do kina, jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Lord have mercy, I'm about to bust.
Elastyna nie tylko jest super bohaterką, ale też matką i chyba właśnie dlatego jest najbardziej racjonalna z całej rodzinki. I w sumie dzięki temu zostaje wybrana jako osoba, która może pomóc przywrócić superbohaterów, gdyż właśnie ta racjonalność i dosłownie elastyczność w działaniu powoduje, że jej misje wywołują najmniejsze szkody. Dodatkowo jej duże poczucie sprawiedliwości powoduje, że na samym końcu ratuje Evelyn, mimo że ta wcześniej chciała skrzywdzić ją i jej rodzinę. Więc myślę, że spokojnie może dołączyć do swojego męża na S-tier. Wiem, że to będzie trochę naciągany główny bohater, ale chyba bez sensu oceniać trzeci raz chudego, plus mam wrażenie, że trochę za dużo dobrze ocenianych postaci mam na tej tier liście. Więc uznajmy, że głównym bohaterem tu jest Sztuciek. Po pierwsze zacznijmy od tego, że plus ta postać dosłownie uważa się za śmiecia i tylko utrudnia życie innym zabawkom, bo zamiast siedzieć na dupie, to cały czas ucieka. Przez co reszta zabawek, która dba o to, by ich właścicielka była zadowolona, cały czas musi go ratować. Ta postać jest tak samo niepotrzebna jak ta część Toy Story. F-tier.
Totalnie nie rozumiem, dlaczego ten film był finansową wtopą, czy tego, jak niektórzy ludzie go hejtują, bo moim zdaniem jest naprawdę spoko, a głównym bohaterem jest Ian, czy w wersji polskiej chyba nazywał się Iwo, który niby jest nastoletnim elfem, choć jego nos sugeruje, że ma trochę inne korzenie. Początkowo jest zwykłym zahukanym nastolatkiem i wyrusza na poszukiwanie magicznego kryształu, by przywrócić do świata żywych swojego ojca, którego zawsze chciał poznać. I może wydawać się dosyć średnim głównym bohaterem, ale to, że pod koniec oddaje jedyną szansę, by porozmawiać z tatą swojemu bratu, zawsze mnie emocjonalnie rozwala. Więc myślę, że zasłużony B tier. Mam wrażenie, że już tak z 10. raz na tym kanale mówię, że Soul jest chyba moim ulubionym filmem od Pixara. Nie tylko dlatego, że ma niesamowitą ścieżkę muzyczną, czy bardzo kreatywną animację, ale też przez historię głównego bohatera, czyli Joe Gardnera, który całe życie próbuje stać się profesjonalnym jazzmanem, a gdy w końcu mu się udaje, to zaraz po tym umiera. I nie wiem, może przez to, że sam kiedyś chciałem zrobić karierę jako muzyk, tak silnie utożsamiam się z tą postacią. I razem z całym filmem na zawsze wbiła mi się w pamięć. Tym samym nie jestem w stanie dać nic innego niż S-tier.
Quanta fretta, ma dove corri? Dove vai?
Czy tylko mi imię Luka kojarzy się tylko i wyłącznie z tą piosenką?
My name is Luca. I live on the second floor.
Pamiętam, że jak ten film wychodził, to dużo ludzi mówiło, że to, że tytułowy bohater jest potajemnie kolorowym potworem, ma być metaforą tego, że jest innej orientacji czy coś w ten deseń. Czy takie były intencje twórców, to nie wiem, ale dla mnie to taki śmieszny film ze śmiesznym protagonistą, który tylko w końcówce staje się trochę poważny, bo w sumie ryzykuje zdemaskowanie dla swojego przyjaciela, by mogli wygrać wyścig Porto Rosso. Ale jakoś B-tier wydaje mi się za dużo, więc C-tier. Meili i to nie wypanda. Moim zdaniem kolejny film, którego nie można traktować zbyt poważnie, bo to w końcu trochę cringe'owy film o dziewczynce, która wkracza w okres nastoletni, co ma sens, bo chyba każde dziecko wkraczające w okres nastoletni jest mniej lub bardziej cringe'owe. Ale o ile Luka poświęcił się dla swojego przyjaciela, to Meili dosyć egoistycznie wykorzystuje to, że może zamienić się w czerwoną pandę, by na tym zarobić, więc D-tier. Nie dość, że sam ten film jest słaby, to tytułowa postać to chyba najgorzej napisany protagonista, bo jest jednocześnie protagonistą i antagonistą, co już jest absurdalne i jego motywacja jest zwyczajnie głupia. Bo nie dość, że jest egoistyczny i chce działać tylko w pojedynkę, to chce naprawiać świat, w którym tego naprawienia tak naprawdę nikt nie potrzebuje. Już pomijam fakt, że istnienie tej postaci nie ma sensu, bo Buzz Astral to przecież zabawka, więc dam mu po prostu F-tier i przejdę dalej.
Started out on a one-way train. Always knew where I was gonna go next.
Ten film oglądałem tylko raz, ale uważam, że to naprawdę ciekawy motyw, bo główną bohaterką jest tu Iskra, która przez swoje drobne problemy z gniewem powoduje uszkodzenie rury w jej rodzinnym sklepie. A więc jest to bohaterka, która sama sobie tworzy problemy. Jakbym to już gdzieś słyszał. Myślę, że jako całokształt B-tier.
Wiem, że Obawę umieściłem też w rankingu z Wall-E, ale chyba bez sensu byłoby oceniać Radość jeszcze raz, bo nie zmieniła się za dużo w stosunku do pierwszej części. I Obawa tak naprawdę jest postacią, którą ciężko sklasyfikować, bo z jednej strony chce pomóc Riley, ale z drugiej strony pozbywa się innych emocji. Niemniej moim zdaniem wprowadzenie akurat tej postaci i to z takim designem dobrze pasuje do tego uniwersum i rozwija je w bardzo naturalny sposób, bo nie wyobrażam sobie fabuły bez Spinki. I to chyba dzięki niej zapamiętałem ten film tak dobrze, więc ten pomarańczowy wypłosz dostaje ode mnie B tier. Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii na temat tego filmu, to możecie zajrzeć na mój drugi kanał, gdzie mówię o nim trochę więcej. Ale tak w skrócie, Elio to bardzo średni film i jednocześnie bardzo średni protagonista. C tier. Więc to jest moja tierlista wszystkich głównych bohaterów od Pixara. Jak chcecie jakąś inną tierlistę, to dajcie znać w komentarzach. Możecie też zasubskrybować kanał, to będzie mi mega miło. I jak zwykle pozdro dla... Zapraszam was na naszego Discorda, a jak szukacie tanich gierek, to obczajcie Instant Gaming. Pa pa!